Niekontrolowane wybuchy złości. Dlaczego tak łatwo wpadasz w gniew? Zdarzyło Ci się kiedyś wybuchnąć złością i zaraz potem pomyśleć, dlaczego aż tak mnie to ruszyło? Albo przesadziłem, nie wiem, co we mnie wstąpiło? Może masz wrażenie, że gniew pojawia się w Tobie znikąd i przejmuje nad Tobą kontrolę. Prawda jest taka, że gniew nigdy nie bierze się znikąd. To jedna z najsilniejszych emocji, która często skrywa pod sobą coś głębszego. Bóle, lęki, poczucie niesprawiedliwości, a nawet nierozwiązane sprawy z przeszłości. Gniew to nie wróg, ale sygnał. Wielu ludzi myśli, że gniew to coś złego, coś, czego należy się pozbyć. Ale tak naprawdę gniew to nie wróg, lecz posłaniec. Przychodzi po to, by ci powiedzieć, że ktoś naruszył twoje granice, że czujesz się niesprawiedliwie potraktowany. Masz w sobie ukryty ból, który nie został przepracowany. Zmagasz się z bezsilnością i frustracją. Długo tłumiłeś emocje, aż w końcu znalazły ujście. Gniew sam w sobie nie jest zły. Problem pojawia się, gdy nie wiemy, co z nim zrobić, gdy tłumimy go lub wyrażamy w destrukcyjny sposób. Skąd się bierze niekontrolowany gniew? Nieprzepracowane emocje. Gniew często wynika z nierozwiązanych konfliktów wewnętrznych. Możesz się złościć, ale tak naprawdę pod tą złością kryje się coś innego. Lęk, wstyd, smutek i poczucie winy. Stres i przeciążenie, kiedy codzienność przytłacza cię obowiązkami, presją i brakiem odpoczynku, twoja tolerancja na frustrację się zmniejsza. Gniew staje się wtedy reakcją obronną. Brak zdrowych mechanizmów radzenia sobie z emocjami. Jeśli nie nauczyłeś się, jak rozładowywać napięcie w zdrowy sposób, możesz odreagować na innych lub tłumić gniew, aż w końcu wybuchniesz w najmniej oczekiwanym momencie. Wzorce z dzieciństwa. Jeśli w domu rodzinnym widziałeś agresję, wybuchy złości lub unikanie konfrontacji, mogłeś nieświadomie przejąć te schematy. Poczucie niesprawiedliwości, braku kontroli. Jeśli w Twoim życiu jest wiele sytuacji, w których czujesz bezsilność, gniew może stać się sposobem na odzyskiwanie kontroli. Czy można nauczyć się radzić sobie z gniewem? Oczywiście, że tak. To jest dobra wiadomość. Nie chodzi o to, by w ogóle się nie złościć, bo gniew jest naturalny. Chodzi o to, by zrozumieć go i nauczyć się go wyrażać w zdrowy sposób. Masz problem z kontrolowaniem złości? Chcesz dowiedzieć się więcej o programie 7 kroków? Daj znać w komentarzu lub napisz do mnie. Wejdź na mindscape.pl i pobierz darmowy fragment ebooka. Link do strony znajdziesz w opisie. Jeśli to, co usłyszałeś, ma dla Ciebie wartość, zostaw lajka, subskrybuj i udostępnij. Decyzja jest zawsze Twoja. Do zobaczenia po drugiej stronie. Dziękuję.